W tym arkuszu mamy kolumnę D z nagłówkiem mandaty, która zawiera dane dotyczące liczby mandatów zdobytych, jeśli można tak powiedzieć, przez każdego z kierowców w naszej umownej firmie. Z jakichś względów chcemy policzyć, ilu kierowców w firmie jeździ bezpiecznie, ilu kierowców nie zarobiło jeszcze żadnego mandatu. Innymi słowy, chcemy wiedzieć, ile komórek w kolumnie D nie zawiera danych. W ten sposób dowiemy się, ilu kierowców nie ma mandatów. Jest na to odpowiednia funkcja w Excelu i nazywa się LICZ.PUSTE. Skorzystajmy z tej funkcji, na przykład w tej komórce wpisujemy licz. Z listy podpowiedzi wybieramy licz puste. Naszym argumentem jest kolumna D, bo to w niej chcemy podliczyć puste komórki. Wciskam Enter i mamy wynik. Tylko że coś z nim nie gra. Liczba pustych komórek jest za wysoka. Gdy zjadę niżej, widzimy, że mamy raptem tylko kilkudziesięciu kierowców. Więc skąd ta liczba? Jako argument podaliśmy całą kolumnę D, więc funkcja przeszukuje całą kolumnę aż do końca arkusza, nie tylko pierwszych 50 komórek, które dotyczą naszych kierowców. Jakimś rozwiązaniem tego problemu byłoby zamiast podania całej kolumny jako argumentów, zaznaczenie jedynie tych komórek, które chcemy, aby zostały przeszukane przez tę funkcję. Zaznaczam więc te komórki, wciskam Enter i mamy wynik 17. Teraz jest dużo bardziej realistyczny, więc w tym obszarze, który zaznaczyłem, jest 17 pustych komórek. Mamy więc w firmie 17 ostrożnych kierowców bez mandatów. Jednak to rozwiązanie, czyli zaznaczenie komórek, które mają zostać przeszukane przez tę funkcję, mimo że teraz sprawdza się doskonale, ma swoje wady, które mogą wyjść na jaw w przyszłości. Mianowicie, co jeśli w firmie przybędzie kierowców? Lista się rozszerzy, dojdą nowi kierowcy, będą zdobywać mandaty lub nie, ale wtedy nasza funkcja będzie nieaktualna, ponieważ nie będzie brała do obliczeń tych nowych komórek dotyczących nowych kierowców. Lepszym rozwiązaniem jest zamiana tych danych na tabelę. Tabele oprócz tego, że mają liczne walory estetyczne, posiadają też szereg funkcji i jedna z nich, automatycznie dodawanie wierszy i kolumn, okaże się pomocna w naszym przypadku, w naszej formule. Więc na zakładce Narzędzia główne klikamy na przycisk Formatuj jako tabelę. Wybieramy jeden z szablonów graficznych, który najbardziej nam się podoba. Tutaj możemy zaznaczyć obszar danych, który ma być sformatowany jako tabela, ale widzimy, że Excel doskonale sobie poradził sam. Zaznaczony jest nasz obszar danych, więc klikamy OK. Teraz nasze dane są tabelą. Tutaj wyświetlona jest jej domyślna nazwa, tabela 1. Możemy ją zmienić, jeśli chcemy, ale ta jest według mnie OK. Mamy także nazwy automatyczne dla każdej z naszych kolumn. Kolumna 1, kolumna 2, kolumna 3. Więc napiszmy naszą funkcję od nowa. Licz Puste. Teraz podajemy argument jako zakres do przeszukania. Teraz zrobimy to trochę inaczej niż poprzednio, ponieważ zacznę wpisywać nazwę mojej tabeli, tabela 1. Po wpisaniu pierwszych liter TA Excel wyświetla mi podpowiedź w dymku. Wybieram więc tabela 1. Następnie interesuje nas kolumna mandaty w tej tabeli. Widzimy na górze, że ma ona nazwę kolumna 3. Aby odwołać się do tej kolumny, otwieramy kwadratowy nawias i w nim podajemy nazwę kolumna 3. Znów możemy ją wybrać z listy. Teraz zamykamy kwadratowy nawias i wciskamy Enter. Formuła zadziałała, jej wynik to również 17. I teraz w odróżnieniu od naszej pierwszej formuły będzie działać również, gdy dodamy nowego kierowcę do naszej firmy. Załóżmy, że z czasem zatrudnimy kolejnego kierowcę, wpiszemy go na koniec listy. Teraz wpiszę byle co zamiast imienia i nazwiska. Tu wstawię jakieś przykładowe dane, 10 kursów, ponad 2000 km. I komórkę w kolumnie mandaty zostawimy pustą, bo ten kierowca nie ma żadnych mandatów. Wciskam Enter i sprawdzam, jak zareagowały nasze funkcje. Widzimy, że funkcja, którą utworzyliśmy na tabeli, automatycznie się zaktualizowała do 18, podczas gdy nasza pierwotna funkcja dalej wyświetla wartość 17 i jest to już oczywiście wynik nieprawidłowy. To dlatego, że nadal bierze ona pod uwagę tylko ten zakres danych, który jej podaliśmy jako argument funkcji, czyli od wiersza 3 do 50, podczas gdy nasza lista kierowców zajmuje już jeden wiersz więcej. I tak się składa, że komórka w kolumnie z mandatami dla tego wiersza jest pusta. Natomiast w drugim przypadku naszym argumentem jest kolumna 3 w tabeli tabela 1. Nieważne, ile komórek się w niej znajduje i czy dodamy, czy usuniemy je w przyszłości. Funkcji licz puste możemy użyć także, aby przeszukała komórki w jakimś zakresie danych. Na przykład tutaj z prawej strony mamy wykaz kursów w pierwszym kwartale odbytych przez tych kierowców i chcemy sobie zobaczyć, ile razy mieliśmy do czynienia z takim przypadkiem, że jakiś kierowca w danym miesiącu nie odbył żadnego kursu. Na przykład w tej komórce wpisujemy sobie nazwę funkcji licz puste i jako argument zaznaczamy nasz obszar danych, w tym wypadku od stycznia do marca. Wciskamy Enter i mamy wynik. 5 razy mieliśmy do czynienia z taką sytuacją, że któryś z kierowców nie odbył żadnego kursu w danym miesiącu.